Panie marszałku?
Już, panie pośle. Rozumiem, że pański wniosek jest skierowany do Prezydium Sejmu. Przy najbliższym spotkaniu Prezydium pański wniosek przekażę. Oczywiście, że mogę, tak jest. Panie pośle, w jakim trybie?
W trybie sprostowania zostało wymienione moje nazwisko w kontekście niewątpliwie zmanipulowanym i krzywdzącym.
Bardzo proszę w trybie sprostowania.
W trybie sprostowania, Wysoka Izbo, nie może być miejsca na akty rasistowskiego, plemiennego, dzikiego, talmudycznego kultu na terenie Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Jak rozumiem, przez zebranych przemawia ignorancja. Nie jesteście państwo świadomi przesłania, treści tego aktu zwanego niewinnie świętami Hanuka.
Panie pośle, bardzo proszę odnieść się do słów, które pana dotyczyły, jeżeli pan wypowiada się w trybie sprostowania.
Jest to, panie marszałku, przypisano mi tutaj pobudki rasistowskie, gdy tymczasem ja właśnie przywracam stan normalności i równowagi, kładąc kres aktom satanistycznego, talmudycznego, rasistowskiego triumfalizmu, ponieważ takie jest przesłanie tych świąt.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Bardzo dziękuję.
Wyzywam państwa na dysputę teologiczną.
Już zakończę.
Chętnie podzielę się informacjami, które do państwa nie dotarły.
Panie pośle, bardzo dziękuję. Proszę zejść z mównicy. Dziękuję bardzo.
Czy mam prawo do sprostowania, panie marszałku?
Proszę. Już pan poseł sprostował.
Przejmuję prowadzenie obrad. Bardzo proszę, panie marszałku.
Dziękuję.